Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Finlandia, bo dawno nas tu nie było. A mapa jest całkiem fajna, lubię na niej jeździć. I będzie całkiem przyzwoity mecz, w którym będziecie mogli zobaczyć cuda, jakie Gaijin potrafi zrobić, ale na to trzeba będzie poczekać. Bitwa zaczyna się oczywiście tygrysem H1, jak zawsze zresztą, i jest w trybie z trzema punktami do przejęcia. I ja też oczywiście, jak zawsze, jadę w stronę punktu C na przełęcz, gdzie będę sobie próbował fragi powyciągać. Czekam tylko, czy coś pokaże się tutaj po stronie punktu C. Nasz drużynowy już ten punkt przejmuje, my tracimy B, ale jeżeli coś tutaj wyjedzie, trzeba będzie naszemu pomóc. Są dwaj przeciwnicy, jeden już jest rozwalony przez tego kawulca, który został z tyłu i tam będzie kampił. No myślę, że ten jeden już teraz nie będzie tutaj wyjeżdżał tak odważnie. Ten kawulec ich tam przytrzyma wszystkich, którzy będą chcieli tu wyjechać. Ja sobie wjeżdżam do góry. I jeszcze spoglądam na to, czy mam tutaj przestrzał na ten czołg, ale w ogóle mi zniknął i z mapy, i skądkolwiek nie ma go. Za to przy punkcie B pokazał się teciak. Ładnie ściągnięty od razu jednym strzałem. Na dole jakiś średniak podjechał. Nie wiem, co to jest. No ale strzelił, więc teraz sobie wyjadę. Okazuje się, że to jest Pantera D. Krytyk wsadzony w wieżę, rozwalony zamek i załoganci. Jestem dużo wyżej i w tym wypadku górna płyta Pantery nie była dla mnie żadnym wyzwaniem, żadną przeszkodą. Tam mi ściągnęli fraga. Jest jak Panter. Niestety nie mam tutaj przestrzału na niego. Próbuję złapać podświetlenie, ale nic z tego. Jak Panter rozwalony. A ja tak no będę tutaj kampił, bo to jest dobre miejsce, żeby pomagać naszym na punkcie B.
No cały czas tam dojeżdżają, ale ja nie mam przestrzału. Wydaje mi się, że tutaj coś jest zmienione. Kiedyś było łatwiej namierzyć te wszystkie pojazdy. Jakby tamto miejsce przy B było obniżone. Za to pokazał mi się IS 1 i ściągnąłem go od razu. Chociaż w tym miejscu pomogłem, mam nadzieję, drużynie.
Potrzebuję osłony!
Cały czas przeciwnicy pilnują punktu. Jest następny IS 1. Też rozwalony. Został teraz jeden przeciwnik na samym punkcie, jeden przed punktem.
Osłaniaj mnie!
Tygrys E. No i tu dojeżdża do punktu przeciwnik. Ja trochę zjadę na dół, żeby złapać ten czołg, który dojeżdża do punktu B od środka. No ale nie mam żadnych przestrzałów. Tu jest AMX-13. Taki strzał na wydrę, oczywiście wydra nie wygrała tym razem. A zaczyna się coś dziać na moich plecach. Drużynowi przejmują A i byłoby dobrze, żeby go przejąć, a na dole jest tygrys H1. Odbiłem jego strzał, więc zjeżdżam do niego. Trafiłem w gniazdo KM-u. Na szczęście udało się zrobić krytyka, załogantów pouszkadzać, poprawka, weak spot i tygrys rozwalony. Jest jeszcze po lewej stronie jakiś średniak na tej drodze tutaj. To jest Teciak 3485. Rykoszet po bocznej płycie, ale teraz już rozwalony ten teciak, mimo że miałem uszkodzony pierścień. Szybko udało się go naprawić i jadę teraz w stronę punktu B. Jeszcze raz koledzy przejmują punkt A. Za to C został całkowicie bez osłony. No, samoloty do mnie strzelają. Kurczę, ja mam takie zadanie dzienne, żeby strzelać samoloty, ale tutaj jest M4A3, który mnie nie widzi, więc łatwo zrobiłem na nim fraga. No i tak jak myślałem, tracimy C, a jednak nie udało się przejąć. Tam kolega ma cieplutko, ma dwóch przeciwników. M51 mi uciekło.
No a tu drużynowi podświetlają AMX-a, żeby rozwalić. Mam go bokiem i udało się strzałem w wieżę rozwalić go. Straciliśmy C, nie przejmujemy punktu A. Za to do mnie tu podjeżdża średni czołg, nie wiem, co to jest, zaraz się okaże. To jest PZ-3H. O, myślałem, że wjedzie, ale jednak wyczuł, co się dzieje. Niestety nie przewidział tego, że jestem lepszy. I ja też wiem, jak w takie rzeczy grać. Jedzie PZ-4H. Niedobrze. Trudno będzie go wyjąć. Chciałem go objechać, ale tutaj nie ma przejazdu, a dookoła nie będę jechał, bo nie ma na to czasu. Chociaż może jakbym spróbował, to by było. Od strony punktu C dojeżdża T34-85 i niebezpiecznie zbliża się w stronę punktu B. Nie wiem, czy tam drużynowi będą mogli go przejąć, ale już jednego rozwalił. I tu wyjeżdża za skały. Niestety poszło wszystko w ziemię, w śnieg. Przeładowanie. No i kurczę, zatrzymał się. Myślałem, że jednak się załapie na ten strzał. Teraz dostaję od tej PZ-y postrzał. Kończę najpierw Teciaka i obracam się w stronę PZ-y. A z tyłu dojechał do mnie M4A3 75 i teraz zaczynamy liczyć jego strzały do mnie. To już jest drugi, wsadził mi pożar. Mam dwa pojazdy koło siebie, trzeci strzał. Muszę się naprawiać. Jestem w bardzo niedobrej sytuacji. Czwarty strzał. Obracam wieżę, może chociaż uda się tą PZ ściągnąć. PZ wjeżdża za skałę i nic z tego nie będzie. A ja dostaję kolejny strzał od M4, to już jest szósty. Mam duże uszkodzenia, muszę naprawiać znowu czołg, a kolega w M4 po prostu nie potrafi. Ósmy strzał, dziewiąty, dostaję pożar od niego, kolejne naprawy. Całe szczęście dojeżdżają do tego M4 drużynowi. PZ już zginęła. M4 obrócił wieżę, ja mam rozwalone działo, ale kończę przeładowanie i strzelam, żeby nie myślał, że mam łatwo. Teraz będziemy do niego strzelać z obu stron.
Łapię gniazdo KM-u. M4 dostał obrażenia i strzał, rozwalam go niestety już po czasie. Zobaczcie, M4 strzelał do mnie 9 razy i nic praktycznie mi wielkiego nie zrobił, no poza tymi uszkodzeniami, które mnie unieruchomiły. Także takie to są cuda. Jak się nie umie, to się nie robi fragów. Z mojej strony to wszystko. Zostawiam statystyki. Cześć.